Kampania wyborcza wyraźnie się rozkręca. Widać to na Śląsku i w Zagłębiu. Dziś wizytę w regionie złożył ubiegający się o reelekcję prezydent Andrzej Duda. W Bytomiu w Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego spotkał się z ratownikami górniczymi, którym podziękował za służbę. Prezydent podzielił się także swoją wizją Śląska.
Taki właśnie Śląsk chcemy budować, który będzie łączył tą piękną, niezwykłą tradycję, tą swoją wielką ambicję z tym, aby Polskę wynosić na wyżyny. Nie mam żadnych wątpliwości, że dzisiaj ta rola Śląska jako centrum, naszego centrum pracy, centrum myśli, centrum gospodarki trwa. Cały Górny Śląsk jest naszym wielkim regionem biznesowym, jest naszym wielkim centrum gospodarczym. Niech tak będzie i niech tak się rozwija. I chciałbym, żebyśmy ze wszystkich sił w tym właśnie zakresie Górny Śląsk wspierali.
Andrzej Duda odwiedził także laboratorium genetyczne Gyncentrum w Sosnowcu, w którym wykonywane są testy na obecność koronawirusa. Tymczasem polityczna opozycja także czasu nie marnuje. Dziś w centrum Katowic chętni do podpisu listy poparcia dla Rafała Trzaskowskiego ustawili się w kolejce.
Zainteresowanie jest ogromne, przechodzi nasze najśmielsze oczekiwanie. Widać gigantyczną mobilizację. Ludzie przychodzą, chcą się podpisać, przynoszą nam już wypełnione listy z zebranymi podpisami. Takiej energii, czegoś takiego, jak żyję, nie widziałem. Przy żadnych wyborach jeszcze nie było tak ogromnego entuzjazmu. Cieszymy się z tego, zapraszamy każdego, kto chciałby się podpisać, udzielić poparcia dla Rafała Trzaskowskiego, nawet jeśli będzie się to wiązało z koniecznością odstania w kolejce.
Wybory prezydenckie odbędą się 28 czerwca. Do ogłoszenia ciszy wyborczej możemy być niemal pewni, że kandydaci ubiegający się o fotel prezydenta nie dadzą nam o sobie zapomnieć.
Pandemia koronawirusa doprowadziła do największego od 30 lat kryzysu gospodarczego w Polsce. Mimo wprowadzonej przez rząd tarczy antykryzysowej, sytuacja polskich przedsiębiorców jest naprawdę bardzo trudna. Najtrudniej mają ci, którzy oprócz bieżących kosztów do zapłacenia mają również zaległe czynsze, np. w wynajmowanych lokalach w galeriach handlowych.
Na dzień dzisiejszy zastanawiamy się, ile damy rady to wszystko uciągnąć. Jeżeli nie dogadamy się z wynajmującymi, to będziemy mieć tragedię i będziemy musieli myśleć o zamknięciu stoisk.
Poseł Przemysław Koperski z Bielska-Białej interweniował w sprawie najemców u ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego. Chodziło o regulację prawną dotyczącą zapłaty czynszów z okresu, gdy według jego rozporządzenia galerie handlowe musiały zawiesić czasowo swoją działalność. Poseł otrzymał odpowiedź mocno kontrowersyjną. Uprzejmie informuję, że poruszone w tym zapytaniu kwestie leżą poza zakresem właściwości ministra zdrowia. Sęk w tym, że pandemia wywołuje naturalne zmiany w umowach cywilnoprawnych, lecz póki co nikt nie chce wziąć na siebie odpowiedzialności interpretacji tych zmian dla właściwych podmiotów.
Wielu prawników uważa, że pomimo tego, że nie ma wprowadzonego stanu klęski żywiołowej, To jednak ta sytuacja epidemii może być uznana za taką sytuację nadzwyczajną.
Po drugiej stronie barykady znajdują się właściciele galerii handlowych, którzy również mają do utrzymania swoje interesy, jednak według ich deklaracji są skłonni do dialogu.
Pamiętajmy, że centrum handlowe i jego najemcy to jeden organizm, a nie strony pozostające ze sobą w konflikcie. Preferujemy i z powodzeniem wdrażamy podejście oparte na partnerstwie.
Jak przewidują eksperci z zakresu ekonomii, Polskę oraz wiele krajów Europy czekają masowe bankructwa małych i średnich przedsiębiorstw w związku z pandemią koronawirusa.
Państwa ze Śląska nie obsługujemy. O sytuacjach, gdy odmawia się mieszkańcom województwa śląskiego noclegów w hotelach i pensjonatach w innych regionach Polski jest coraz głośniej. W Śląskiej Izbie Turystycznej także przyznają, że podobne sygnały od mieszkańców Śląska się pojawiają.
Jeżeli chodzi o biura podróży, o taką odmowę skierowaną do grupy, to było tylko jeden przypadek, gdzie grupa nie została przyjęta tylko dlatego, że przyznał się właściciel biura, że organizuje to dla rodzin, dla górników z okolic Rybnika. I od razu zostało to przerwana rozmowa telefoniczna, absolutnie nie chcieli przyjąć. Natomiast jeżeli chodzi o klienta indywidualnego, to tych telefonów jest troszeczkę więcej, ale nie za dużo. Na szczęście nie za dużo. To są pojedyncze przypadki.
Przypadki, w których zaproponowany został późniejszy termin bądź po prostu termin za rok. W Śląskiej Izbie Turystycznej podkreślają jednak, że równie niepokojące są sygnały mówiące o tym, że turyści ze Śląska znajdują za szybą na przykład kartkę z obelgami. Na sytuację uwagę zwrócił także europoseł ze Śląska Łukasz Kohut. Podkreśla on, że to, że Śląsk jako jedyny masowo wykonuje testy, nie może być powodem do odrzucenia i hejtu. Prosi też, by takie sytuacje zgłaszać do niego.
Będziemy w każdym takim przypadku po prostu reagować bezpośrednio już u danego hotelarza czy w danym szpitalu, bo pojawiły się pierwsze wiadomości. Pierwsza wiadomość, jaką wczoraj dostałem, to właśnie taki przypadek w szpitalu, gdzie ktoś został nieprzyjęty na oddział ze względu na to, że pochodzi z rodziny górniczej.
Europoseł skierował też pisma do ministra sprawiedliwości i Polskiej Organizacji Turystycznej.
Ponad 2 miliony złotych kary. Tyle łącznie na mieszkańców województwa śląskiego, którzy nie stosowali się m.in. do kwarantanny, nałożył sanepid. Według wstępnych ustaleń niektóre grzywny mają być weryfikowane ze względu na małą szkodliwość społeczną. Sanepid wskazuje jednak też takie przypadki, od których włos jeży się na głowie.
Osoba jest poinformowana o tym, że jest chora, że może zarażać inne osoby, przebywa w kwarantannie albo w izolacji Świadomie wychodzi na zewnątrz, kupuje w sklepie, przebywa w otoczeniu, to jest dla mnie drań. Po prostu drań, który wynosi i świadomie zaraża innych. I to powinno się karać absolutnie.
Minister zdrowia nie wprowadził dwóch prędkości luzowania obostrzeń, w związku z czym Śląsk jest traktowany na równych prawach z resztą kraju. Zniesienie obowiązku noszenia maseczek powoduje postępujące zmniejszenie dystansu społecznego. Póki co zarażonych jest prawie 9 tysięcy mieszkańców naszego regionu, a z powodu COVID-19 zmarło ponad 200 osób.
Wojtuś Chowis to 18-miesięczny chłopiec, który zmaga się z najcięższą postacią rdzeniowego zaniku mięśni. Aby mógł przeżyć, musi jak najszybciej otrzymać lek o wartości 9 milionów złotych. Gaszyn Challenge to akcja, która łączy dbanie o kondycję fizyczną z pomocą. Została zapoczątkowana przez strażaków z Gaszyna. Policjanci z Orzeskiego Komisariatu otrzymali nominację do wzięcia udziału w tym właśnie przedsięwzięciu.
4, 5, 6, 7.
Akcja charytatywna trwa, a cel to zebranie ogromnej sumy na leczenie chłopca. Zasady Gaszyn Challenge są proste. Wystarczy wykonać 10 pompek, wpłacić minimum 5 zł na rzecz Wojtusia, albo w wersji light zamiast pompek wpłacić minimum 10 zł. Każdy, kto ukończy wyzwanie, nominuje kolejne przynajmniej 3 instytucje, które mają 48 godzin na wykonanie zadań.
Ta scena, jak wiele jej podobnych, już od kilku miesięcy świeci pustkami. Teatr Żelazny w Katowicach to przykład wyjątkowej instytucji kulturalnej niezależnej, która sama się utrzymuje. Nie udało się jej otrzymać pomocy finansowej ze strony państwa. Właściciele teatru mieli też pomysł, by stworzyć serię filmów edukacyjnych dla dzieci w ramach projektu finansowanego przez Ministerstwo Kultury. Sytuacja jest trudna, zwłaszcza dla występujących tu aktorów.
A więc co ja mogę robić w trakcie pandemii, jeżeli nie mam z czego żyć? Aktor żyje wtedy, kiedy gra. Jeżeli nie gra, to nie żyje po prostu, czyli żyje na debecie, na pożyczkach i funkcjonuje jakimś ósmym cudem świata.
Tak jak teatr, w którym występuje. Budynek należy do PKP i czynsz trzeba płacić. Przetrwanie w trudnym okresie zapewnił sklep z warzywami Twoja Nać. Na czas pandemii założyli go pracownicy teatru. Oni też w nim pracują.
Te wszystkie rzeczy, które były do opłacenia i nasze różne zobowiązania finansowe, fakt, że widzowie prosili o zwroty w dużej mierze za bilety, więc to wszystko było dużym obciążeniem i gdyby nie warzywniak, no to skończylibyśmy na pewno z długami, nie moglibyśmy wrócić do pracy.
12 czerwca Teatr Żelazny otwiera na nowo swoje podwoje. Już można kupować bilety. Warzywniak zostanie jako jedna z gałęzi biznesu i na zawsze stanie się dla aktorów symbolem trudnych czasów. Właściciele liczą, że ich sytuacja się poprawi, a w przyszłość starają się patrzeć z optymizmem i nadzieją.